Muszę wam powiedzieć, że ja w moich czasach studenckich byłem wyjebany w kosmos co tydzień, więc <clears throat> wkurwia mnie ten polski astronauta, kosmonauta, kurwa. Widzę, że nie jestem sam. Mam go już dosyć. Nie podoba mi się, jak nam się wpierdolił do życia. A w ogóle czemu zachowujemy się, jakby imię Sławosz wcześniej istniało? Dlaczego tak to zaakceptowaliśmy? Po prostu dali nam Sławosza, a my tak, okej, akceptujemy Sławosza. Nie, Jonasz? Powiedziałeś, że Jonasz? Właśnie nie Jonasz, stary. Sławosz, kurwa, nie? Nie ma takiego imienia. Już jest i zawsze było, nie? Szczerze, Sławosz brzmi, jakby ktoś powiedział do czata GPT: ej, potrzebuję słowiańskie imię dla kosmonauty, nie? O, Sławosz Uznański. Mówię, o kurwa, ale dobrze to brzmi. Łykną to na 100%. Ej, mówię wam, on może być CIA. Naprawdę, on może być CIA. W ogóle się nim nie jaram, w dupie z nim <laughs> i w ogóle.